Zaczynamy nowy dział wyrażenia algebraiczne. Dziś będziemy zajmować się prostym tematem, jakim jest zapisywanie wyrażeń algebraicznych. Wyrażenia algebraiczne to są takie matematyczne zapisy, w których obok liczb i znaków występują także litery. Takie wyrażenia poznaliście już wcześniej, kiedy na przykład uczyliście się na pamięć wzorów na obwód czy na pole figur geometrycznych, na przykład 4a, a dodać b dodać c jako obwód trójkąta i tak dalej. Popatrzcie na te dwa elementy. Jeżeli złożymy je obok siebie, to razem dają nam figurę, którą możemy podpisać jako a dodać b. Jeżeli z figury A wytniemy figurę B, to możemy ją podpisać jako A odjąć B. Jeżeli obok siebie ustawimy dwa elementy A i figurę B, to możemy ją podpisać jako A dodać A dodać B albo 2a dodać B. Zwróćcie uwagę, że ten zapis 2a oznacza dokładnie to samo, co 2 razy a. Między literkę i liczbę nie musimy wpisywać znaku razy. To i tak znaczy to samo. Kolejne przykłady. Tym razem mamy cztery elementy A. Możemy je zatem zapisać jako A plus A plus A albo po prostu 4 razy A, czyli dokładnie 4a. Następny przykład. Tym razem możemy to podpisać jako 3 litery A i 2 litery B sumowane ze sobą. Możemy zapisać jako 3a dodać 2b. Kolejna figura składa się z liter B, A, A i B. Możemy zatem po kolei je dodać w takiej kolejności, jak stoją na rysunku, albo sumować po kolei. Najpierw literki A, są dwie, dlatego 2a, potem litery B, także są dwie, dlatego możemy zapisać jako plus 2b. Wyrażenia algebraiczne występują także w zapisach np. Zadań tekstowych. Proste zadanie. Kilogram jabłek kosztuje 4 zł. Ile kosztują 2 kg jabłek? Działanie też proste. Mnożymy liczbę kilogramów, czyli 2, przez 4 zł, czyli cenę za 1 kilogram. Otrzymujemy 8 zł. Czym w takim razie będzie się różniło tego typu zadanie? Tym razem kilogram jabłek zamiast 4 zł kosztuje a złotych. Chcemy policzyć, ile kosztują 2 kg jabłek. Tutaj mnożyliśmy 2 kg, czyli 2, przez 4 zł. W takim razie, tym razem pomnożymy te 2 kg przez cenę za 1 kg, czyli przez a złotych. I tak to zostawiamy. Możemy to zapisać jako 2 razy a, albo krócej 2a złotych.
Kolejne działanie. Marcin ma 28 książek, a Michał ma o 5 książek więcej. Ile książek ma Michał? Zadanie proste. Dodajemy do 28 5, otrzymujemy 33. Tego typu zadanie może wystąpić także jako wyrażenie algebraiczne. Marcin ma 15 książek, a Michał ma o k książek więcej. Ile książek ma Michał? Wcześniej miał o 5 więcej. Dodaliśmy 5. Teraz ma o k więcej, więc dodamy k. Stąd działanie 15 dodać k. Zostawiamy to w takiej postaci. Kolejne. Basia ma 154 cm wzrostu, a Ania jest o 11 cm niższa. Jaki jest wzrost Ani? Proste. Od 154 odejmujemy te 11 cm, otrzymujemy wynik 143 cm. W takim razie zastosujmy ten sposób do takiego zadania. Basia ma t centymetrów wzrostu, a Ania jest o 12 cm niższa. Jaki jest wzrost Ani? W poprzednim przykładzie od wzrostu Basi odjęliśmy wzrost Ani. Zróbmy teraz dokładnie to samo. Od t centymetrów Basi odejmijmy te 12 cm, o które niższa jest Ania i zapisujemy w takiej postaci. Kolejne zadanie. Dziadek ma 63 lata, a jego wnuk jest 7 razy młodszy. Ile lat ma wnuk? Musimy wiek dziadka podzielić przez 7. Otrzymujemy wynik 9. Zastosujmy ten sposób w kolejnym zadaniu. Dziadek ma 72 lata, a jego wnuk jest p razy młodszy. Ile lat ma wnuk? Dzielimy w takim razie wiek dziadka przez p i zostawiamy w takiej postaci 72 podzielić przez p. Możemy to ewentualnie zapisać w postaci ułamka zwykłego, gdzie nad kreską ułamkową wystąpi 72, a w mianowniku pod kreską liczba p. Spróbujcie rozwiązać te przykłady, chwilę się nad nimi zastanówcie i za chwilę wyświetlę odpowiedzi. Możecie na chwilę zatrzymać film. Zacznijmy rozwiązania. Liczba o 3 większa od k to k dodać 3 albo 3 dodać k. Obydwa zapisy są poprawne. Liczba 5 razy większa od k to 5 razy k, czyli inaczej 5k. Pamiętamy, że między liczbą i literą znak raz możemy pominąć. Liczba 4 razy mniejsza od k to k podzielić przez 4, czyli w ułamku zwykłym k czwartych. Liczba o 7 mniejsza od k to k odjąć 7.
Suma liczb x i y. Suma to wynik dodawania, zatem dodajemy do siebie te dwie liczby, x plus y, liczby, które tutaj są akurat literkami. Różnica liczb s oraz p. Różnica to wynik odejmowania, zatem s odjąć p. Iloczyn liczb v oraz z. Iloczyn to wynik mnożenia, zatem mnożymy przez siebie te dwie literki, mamy v razy z albo bez znaku mnożenia vz. I ostatni, iloraz liczb w przez u. Iloraz to wynik dzielenia, zatem w podzielić przez u albo w postaci ułamka zwykłego w liczniku mamy w, w mianowniku u. Podobne przykłady spróbujcie rozwiązać w domu, w swoich ćwiczeniach. Ćwiczenia GWO, arytmetyka i algebra. Na stronie 73 macie proste zadania, bardzo podobne do tych, które były rozwiązane w tym filmiku. Rozwiążcie pierwsze cztery. Powodzenia! Sprawdzimy je na lekcji live.